Siemka, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj taka nietypowa akcja. Uprawa pod siew pszenicy jarej. Dzisiaj niestety 1012. Pierwszy raz od 6 lat jeżdżę z tym agregatem. Odkąd przyszedł do nas New Holland, New Holland z nim chodził. I pomyślałem, że jeszcze to nagram. Agregat Fortschritt, szerokość robocza 5,20. Uprawa po orce. Strasznie odczuwalny jest tutaj ten brak napędu. Trzeba troszkę podtrzymywać na podnośniku, dociążyć ciągnik, żeby nie tracił przyczepności. Agregat jest ciężki, waży ponad 800 kg. Musiałem założyć mu obciążniki od Masseya, bo nosiło przód. Tak ten zestaw się prezentuje. Teraz nagrywam telefonem. Kamera ładuje mi się, bo dzisiaj to jest drugi vlog. Dzisiaj nagrywałem vloga z siewu nawozu na pszenżyto i pod siew pszenicy. No i już miałem rozładowaną kamerę. Ale ładuje mi się w ciągniku. Także jak się nie ściemni zaraz, bo już jest po 17 i zdąży się naładować, to jeszcze nagram coś z ciągnika, jak sobie radzi. No mówię, nieciekawe, strasznie tutaj rzuca, traci przyczepność, ale ma co robić, to jest kawał kultywatora jednak. Dosyć szeroko bierze. W Mokrzynie z takim tylko 6-metrowym chodzi szóstka. Także no myślę, że jak na 5,20 i czwórka bez napędu, to ma prawo mieć ciężko. Znaczy silnik tam daje radę sobie, tylko najgorsze jest to, że gubi przyczepność, nie ma napędu, ściąga lewo, prawo. Trochę staram się robić prosto, ale jako tako. Dobra, ja czekam, aż się naładuje kamerka. W razie coś to ten, jak jeszcze się nie ściemni i będzie ładnie widać, to jeszcze nagram coś z kamerki. Dobra, do zobaczenia.
No i jestem, ale mam tylko dwie kreski baterii, także vlog będzie króciutki. Właśnie tak Grzesiu uprawiał, jak nie mieliśmy New Hollanda. Nie ma tego złego, bo jeżdżę dwójką szosową. Tylko że prędkość tracę na poślizgu kół. Ale staram się go tutaj dociążać, żeby jako tako szedł. Pole, jak widzicie, mocno sklina. Jeden wielki trójkąt. Ale jakoś idzie. I jak tak teraz sobie robię i myślę, jak ten mój tata miał przerąbane, jak zaczynał gospodarzyć na takim sprzęcie. Do niej miał jeszcze pług Atlasa, czwórkę zagonowy na zabezpieczeniach hydraulicznych, ciężki jak cholera. Też jej wieszał obciążniki. Czwórką terenową orał. Tyle hektarów też miał. Masakra. Zawsze miał za duży sprzęt do tego ciągnika, ale męczył, męczył i zawsze zrobił i na czas też. Zobaczcie sobie z tyłu, jak to wygląda, jak to pracuje. Wcześniej też nie mogliśmy ciągać 80, bo przerobiliśmy tam uchwyty na belkę od pługa do New Hollanda. A belka od pługa ma grubszą tą ośkę, co wchodzi w kulę. A tutaj były te małe, na te mniejsze belki. Te mniejsze oczka. Ale kupiliśmy już te duże, specjalnie na w razie coś, jakby New Holland był zajęty, a trzeba by było jechać z agregatem, tak jak właśnie dzisiaj. No i pasuje, wszystko gra i robimy.
Dawno, dawno nie robiłem 1012 w polu. Jedynie co talerzówka, a tak praktycznie u nas w polu nie pracuje. Talerzówka też sporadycznie. A tym agregatem, tak jak mówię, pierwszy raz jeżdżę, odkąd mamy New Hollanda 1012 z tym agregatem, bo tak zawsze latał New Holland. Ale teraz no, teraz jest zajęty, wozi obornik, a trzeba już uprawiać. No dlatego ja to tutaj robię tym traktorem. Ściąga niemiłosiernie. Wiadomo, jak to bez przedniego napędu. Maszyna ciężka, ciężko nawrócić gdzieś w miejscu, bo ściąga. Na polu też ściąga. Jeszcze rozsiewałem tutaj nawóz i są ślady po Masseju. Jak nieraz agregat na tej szerokości złapie mi śladów, koło od agregatu czy coś, to też potrafi niemiłosiernie ściągać. Trzeba się nagimnastykować, a muszę to zrobić w miarę równo. Choć średnio mi to idzie, żeby później siewnika nie ściągało. Nie zostało mi dużo, jeszcze tutaj jest 4,5 hektara, jeszcze z hektar i będzie koniec. Także dzisiaj pracowity dzień, nagrane dwa vlogi w sumie, ten jest drugi. Nie będę tego wrzucał codziennie, żeby nie było za dużo, ale co 2 dni myślę, teraz powinienem coś wrzucić. Po niedzieli jak pójdę do szkoły, to wiadomo, będzie tydzień przerwy i na weekend znowu coś się powinno pojawić. Vlogi będę nagrywał zwykle z upraw takich polowych. Nie chcę tam nic przy bydle, bo po prostu jakoś nie mam chęci. Wolę, jak robię w polu, coś się dzieje. Bydło mnie strasznie nudzi. Dlatego vlogi będą tylko z pola. Sporadycznie jakiś może się tam pojawić. Taki od bydła strony.
Normalnie dzisiaj można się poczuć jak w Mokrzynie. Ja im współczuję po tych górach tam jeździć. Fajnie chociaż, że agregat szeroki, to roboty ubywa. Przypuszczam, że jeździmy gdzieś 7 na godzinę, tak coś koło tego. Pole z klina, dlatego trzeba się nagimnastykować trochę, no niestety. Nic się na to nie poradzi. Pola są różne. Chyba lepszy już taki klin niż jakieś inne krzywizny. Bynajmniej ja wychodzę z takiego założenia. Tutaj też ta strona po łuku, ale jest prosta, a tam jest od rowu takie wywijasy też. W tym roku oraliśmy właśnie od tamtej strony, żeby, bo całe życie było zaczynane od tej. Ale w tym roku oraliśmy wszystko od tamtej strony, też było gimnastyki przy oraniu. Ale trochę to pole się może wyrówna. Będzie prostsze. No i jak orka była od tamtej, to i siewy, i uprawa, wszystko jest od tamtej strony. Dobra, ja się będę z wami żegnał, bo nie wiem, czy tam ta kamerka mi się nie wyłączyła już czasem, bo było mało baterii. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Zapraszam na fanpage'a, link w opisie. Trzymajcie się, cześć!